No to akcja, porządek Pawłowy.
Byłem w Związku Zawodowym Żołnierzy i ludzie mówią, że te wybory nie mogą być legalne, nie mogą być wiążące, ponieważ system wykluczył cara Pałysiewicza i nie ma, i wszystko prosystemowe. Nawet Konfederacja to jest partia skrajnie prosystemowa. To jest partia przeciwko porządkowi Pawłowemu i przeciwko pałyzmowi. Przeciwko pałyzmowi. I, a więc te wybory trzeba by zbierać podpisy na odwołanie, ponieważ system wykluczył cara Pałysiewicza z tych wyborów osiemnastego maja. Car Pałysiewicz, ponieważ ratuje naród polski. Ze względu na bezpieczeństwo Polski po prostu unieważnić te wybory. Mohorowego bereta nie przekonam do pałyzmu, ani do porządku Pawłowego, natomiast żołnierze zawodowi, oni są tym lewarem skutecznym. I to jest, Konfederacja to jest partia, która dla ludzi, żeby nie walczyli na dwóch frontach, na froncie wschodnim i zachodnim. Konfederacja, tak, ale jest skrajnie prosystemowa. A tak jak ambasador Rosji powiedział, że bez tych dwóch zasad no, granice Polski Wschodniej są niepewne. Nie ma stuprocentowej pewności, że te granice będą. Tak jak były ziemie zachodnie, tak, że ja je obronię, żeby były ziemie zachodnie, to co szli Słowacy, a więc Słowacy ze Stalinem w czterdziestym piątym roku, z największym polskim patriotą dwudziestego wieku, to oni szli z wieprzowiną. A teraz co się dzieje w Austrii albo w Niemczech? Z Niemiec są telefony, żeby ratować haplogrupę R jeden. Proszą o Niemcy, proszą o bezpieczeństwo sławskie dla Niemiec. W zamian za to zagwarantujemy bezpieczeństwo sławskie dla Niemiec. Bo oni nie dają system rady. Arabowie, haplogrupa, obca haplogrupa rządzą w przedszkolu.